Sergiusz Jesienin. O kraju szarych mgieł i słoty, ciszo w opłotkach koczująca, pod twym sklepieniem bochen złoty, przełamanego w pół miesiąca. Dołem za przeoraną niwą lebioda malinowa wokół, gwiazda dojrzałą zwisa śliwą, zginając bury sęk obłoku. Znów przez wiorstowych dróg starzyznę, wszystkim niedolom twym na przekór brnę i przeczuwam jarowiznę z błękitniejących w róże brzegów. W oparach bagien dzień się nurza, lecz i pod nocy śpiewnym cieniem ukryte pachną twoje wzgórza zwierzęcym niewypowiedzeniem. Przełożył Wiktor Woroszylski. Pięciu poetów: Błok, Achmatowa, Pasternak, Jesienin.